Cześć, witajcie, z tej strony znów ja, po chwilowej przerwie. I mam zamiar wam zaprezentować teraz kolejną grę, którą jest Prince of Persia. O dziwo bez nazwy żadnej, no nie wiem, Zapomniane Piaski, Piaski Czasu, Dusza Wojownika, i tak dalej, i tak dalej, et cetera, et cetera, et cetera. To jest tak zwana Prince of Persia zero, ewentualnie dwa tysiące dziesięć albo osiem. osiem chyba. Nie wiem, nie wprowadzam w błę-, w błędy. Zobaczę sobie. Aha, ustawienia wszystkie były tam. To jest sterowanie. Gram na padzie od Xboxa. Tak samo jak w Wolfie. Grałem. Mm, wibracje tak. Dobra, kontro-, kontroler. I co ja tu muszę zrobić? Atak, atak jest... A, taki psikus. B, A. Okej, to tak jeszcze, tak mniej organizacyjnie. Sobie wezmę dźwięk. Lekko ściszę. Tak leciuteńko.
Sala koronacyjna. Pola. Ogrody królewskie.
O, pięknie jest. Tak sądzę. Znaczy, no nie wiem, jak wy to będziecie słyszeć. Ja w każdym razie słyszę i siebie, i grę. Dobra, nowa gra bez opieprzania się. Gra be-, gra powinna być w sześćdziesięciu klatkach. Przynajmniej nagrywam w sześćdziesięciu. To się zamknę i oglądamy.
Wiesz, o co proszę. Jeśli mam spełnić twe życzenie, Ty spełnij moje.
O, szybki wstęp. Bez ociągania się.
Wiatr wieje dokąd chce, lecz piasek musi podążać z wiatrem, nieświadomy otaczającego go świata.
Dobrze, że gra ma dubbing. To jest plus.
Targany boskim oddechem, na łasce i niełasce burzy, która nim włada. Czymże jest ziarnko piasku na pustyni, ziarnko piasku podczas burzy?
O, aż mi pad zawibrował. To zabolało te wibracje. O, książę. A kto tu biegnie? Od razu tak mówię, że nie wiem, czy tą grę potraktuję jako Let's Play, czy jako ran-, Random Games.
Cześć!
Już zaloty.
Mówiłem, że nie poszła tędy.
Ruszajmy!
No nie poszło, no widzisz, widzisz, znikła.
Hej, przynajmniej powiedz, jak masz na imię!
Okej. Tym skaczemy. O shit. Skoczki, skoczki, skoczki. Aha, dobra, skaczemy, przytrzymaj, to dobra. O, o, nieźle, nawet. Kurde, jeszcze mistrzem. To spieprzaj. Mnie nie wkurwie nawet. I tak jestem wulgarny. O, chcecie się bić?
Hej!
Założę czapkę w pierdolkę i nie żyjecie.
Nie ma się co denerwować.
A, będziemy się bić.
Możemy o tym porozmawiać.
Jej! Tyle wygrać.
Nie jesteś zbyt rozmowny, co?
<laughs> Nie. O, zginął. A, prawie. A, które? M? Tak. Jej! O, kalem.
Teraz pewnie żałujesz, że najpierw nie porozmawialiśmy, co?
Ja bym wolał porozmawiać. A.
A, możesz sobie uciekać!
Ty, ona jakaś magiczka jest. Trzeba na nią uważać.
Czemu za mną łazisz?
Chcę ci pomóc, mała.
Wcale nie, ja tylko szukam...
Szukasz Fera, słyszałam twoje krzyki. Ty i twoja dziewczyna powinniście się stąd wynosić.
<laughs> Dziewczyna? Fara nie jest moją dziewczyną. To moja oślica.
Ryzykowałeś życie dla oślicy?
To bardzo dobra oślica.
Tak.
I w dodatku przenosi ogromne ilości złota.
A, widzisz, widzisz.
Znikaj stąd, wszystko będzie w porządku, jeśli nie zobaczą nas razem.
Hej, ty!
Jak to hojs.
Nie wiem, czy twoja rada nie była trochę spóźniona.
O Jezu, jaki parkour. Okej, jak? O, taki parkour. O! Może on cię nie kocha, ziomuś. A, a Elika. Tak ma, tak ma na imię. A, jakieś skoczki, nie skoczki.
Nie, on nie ma z tym nic wspólnego, nie!
O nie! O nie!
Co to za magia?
A, jak ty?
Hmm.
O, mam cię.
Jakaś czarną magią.
Lepiej się stąd wynośmy. Jak to zrobiłaś?
Ja... ja nie wiem.
<laughs> Jasne. I to, że umiesz czarować, nie ma związku z tym, że oni chcą nas zabić.
Nie.
Oni nie chcą zabić nas. Chcą zabić ciebie.
Dobra, nie musisz mi się zwierzać. Powiedz mi tylko, jak stąd uciec.
Nie mogę odejść. Muszę dostać się do świątyni.
To tak przerywasz te dialogi.
Naprawdę możesz mnie już postawić.
No mam nadzieję. Wiesz, żebyś zaraz tu nie pierdolnęła na ziemi. Tak, to sądzę, że to potrafię, po, potraktuję jako Random Games.
Wpadłem w urwisko i dostałem skałę.
Tak dwadzieścia pięć trzydzieści minutek z początku gry.
Puść ją!
Nie więcej.
Ej, wcale nie trzyma. Pozwól jej od... Przecież ona ucieka przed wami.
No R T. A, R T nie R B, Jezus. Ej.
Będę bardzo wdzięczny, jeśli przestaniecie próbować mnie zabić.
Tak, o, ale hicior. Ja jestem, kurde, wszechmocny, wszechpotężny, jestem wszech i wszech. Jestem wszech a wszech, jestem, kurde, mistrzem, panem świat, świata, kurde.
Możesz biec?
Tak.
Jestem, kurde, jak Bóg. Nie, no bez przesady.
Więc gdzie jest ta świątynia?
Jestem tak, ten książę, kurde.
Prowadź. Będę tuż za tobą.
Muszę zmienić teksturę ich. Aha. Te, ewentualnie.
Którędy do świątyni?
Musimy iść tędy.
Ole, dziwne coś. O, tu trzeba taki parkour. Takie stosunkowe parkour, takie plączą mi się słowa. Taki stosunkowy parkour trzeba. Schodzimy w dół. O, tam może jakiś gościu czeka, wpierdol. No to ziomuś mnie nie wpierdol, no proste. My się sam bawić nie będziemy.
Jest tutaj! Mam... Hej, zaczekajcie! Nie zrobimy wam krzywdy!
Ona double jumpa zrobiła, oluj. Ale mała. No kurde. O, ale dostał łeb. No, blok, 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 bla, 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 bla. Blok, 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 blok. O, ale ziomuś ma hit.
Widzicie, ile za jednym razem możemy mu zabrać? I bum! Leży ziomuś, aucik. Na razie chuj. Hmm.
Nie stawaj pomiędzy nami a księżniczką.
Princess?
Księżniczką. Ty jesteś księżniczką?
Ale psikuś. Okej, blok. E, e, Słucham? Możesz też kontratakować, naciskając. A, spocznij. O, shit. Zdycham. Zdycham. A, wygrałem.
Emiko, to już koniec! Nie możesz wrócić!
A bo co mi stary zrobisz?
Po co uciekacie? Nie ma dokąd uciec!
Świątyniu jest.
Gość nie daje za wygraną.
Ja idę do świątyni, ale?
Mam nadzieję, że nie masz lęku wysokości.
No, ja idę. Że jak? Ej, no kurde. Eee, no to w dół. Jej!
Świątynia jest tam, pod drzewem.
Co wy, drzewo czcicie?
No lubię. Ale piasku! Jak na pustyni. A. Taka, taka, taka sawanna, czy coś ten deseń. Takie, to, kurde, takie baobab, czy jak to się nazywa, kuźwa. Rozpierdol na maks, no. O, ja bym tam wszedł na górę. A muszę tu iść, to mogę na górę iść? A, a ja zrobię na, przek na przekór tobie i pójdę tą stroną. A, nie można. No to żeś mi bab babciu w konia zrobiła. O, jesteśmy w sprincie? Ale co mi tak ścina? A pierdzielę. Jakieś magiczne ty. A co ty, gdzie ty koleżanko lecisz, kurwa?
Okej, tu prawo.
Co ty robisz tam w górze?
E,
Chwyć tamten koniec i pchaj.
Co jest w świątyni?
Po prostu pchaj.
do siebie, do siebie. Nie. A, trzeba...
Jest tam jakieś złoto?
Chyba nikt nas nie goni, musimy się śpieszyć.
Nie, nie, kurwa. Nie, dobrze jest. No, złaj, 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 no szybciej, raz, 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 raz. A, ty też jakim parkurem, ale ty nie masz rękawicy.
Skoro tu nie ma złota, to czemu to miejsce jest tak pilnie strzeżone?
To więzienie, w którym przebywa Ahriman.
Aryman?
O kuźwa, jakbym sam tu był, no to bym się posrał ze strachu.
Aryman? Wielki i zły Bóg ciemności? Zabija ludzi? Niszczy miasta? Straszy dzieci po nocy?
Jeśli nie chcesz zobaczyć śmierci wielu dzieci, pomóż mi naprawić to wszystko.
Strasznie ci sobie zabrzmiało, kurde, taką patologią. Jej! O, mamy drzewko.
Gdzie jest Aryman?
Pod tą pieczęcią.
O, ale fajne drzewko. Poproszę mamę, to mi kupi taką sadzonkę. Będę hodował przez miliard lat.
Dziękuję za pomoc w otwarciu tutaj. Ale teraz powinieneś już iść.
Mam tak po prostu...
Eliko!
O kurwa.
Zajmę się.
No i będzie wpierdol. Gdzieś... A to twój tata?
Nie mogę cię znów stracić.
Ojcze, nie!
O kuźw.
Błagam cię!
Ojcze?
Ja pierdzielę, będzie przypał. Ty, ale ziomuś ma, ma parę. O, shit, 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 shit. No, odsuń się, odsuń, odsuń, odsuń. Czemu nie mam kontroli w ogóle nad tym, nad kamerą? No cholera, pierdzielony w fagasie. No, broń, broń, broń. Będziemy jak w tym, jak w K S W. Broń, blok, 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 blok. Teraz tak, tak, tak. Jeszcze na koniec. Nie, nie możemy jeszcze, kuźwa. A co to za magia? Tyle mu życia odebrało. O shit.
Kurwa, zginąłem. A nie, żyję, żyję. Siostra będzie ze mnie dumna, że żyje. Ziomuś, coś ty się tak... O, że jeszcze żyje. Ty, no czemu żadnych tu minigierek nie mam ani nic? Kurwa, wkurwił się zaraz. Ją wyłączę. Aaaa! Ej no. Ta gra mnie dobija. No kurwa. No tak, teraz nagle się stanie nieśmiertelny. No nie. Nie.
Nie! Ojcze, nie!
No i rozpierdolił wszystko. Coś ty ziomuś zrobił.
Ojcze!
Wynośmy się.
Father. Father, where you, where you are? What the fuck?
Potrzebujemy lepszego planu.
Yep.
To był zdecydowanie lepszy.
<laughs> No widzisz? Eee. Ole mogio. Co, co? Zablokowany? Co mi tu dodać? Takie głupoty. A, tyle życia, kurde. Raz, dwa, trzy. Kurde, jestem taki oryginalny. Raz. O, tyle mu starczy. O, ja muszę się cieszyć, że kurde. Ty, tylko taką, tylko tak umarł.
Musimy się stąd wydostać.
To by inaczej by. Marnie było, marnie.
Biegiem!
Jok. Kurwa mać, no pie.
Żołnierze Ahrimana więzieni wraz z nim.
A? Wygląda na to, że się uwolnili.
Ahriman ucieka!
Ja też muszę uciekać. No nie gadajcie.
Okej, raz. Y, Y, Y. Pięknie jestem, kurde, przemistrzem. Okej. Tylko tak z nim mogę walczyć, czy jeszcze czegoś mogę? Ole! Nie no, przekozak. Kurwa, kurwa, wróć szybko, szybko, szybko. Ziomuś! Rusz ten tyłek, kurde. O. Pieprzamy. O ja się... Co to za jakieś mi tu farmazony wziąłeś po łacinie gadasz?
Ostrożnie!
Co?
Dalej biegnij!
Oszalała?
A, a, a. O, szajze. I co? Udało się? O, zamyka się. O tak, jest props. Mhm. Mamy props. O cholera.
Jestem ciemnością. Twoim końcem!
Ale czemu to był kobiecy głos?
Będziesz patrzeć na koniec świata.
O, a nie, jednak męski. Taki transwestyta.
Czy jeszcze jakiś twój krewny ma zamiar nas zabić?
Ja ja młodki.
Czy tylko ojciec, który pragnie końca świata?
No malutki. Kurde.
Myślisz, że tego chciałam?
Ale on czernek. Ja pierdzielę.
I co teraz zrobimy? Zakładając, że wielki Bóg ciemności po prostu nas nie rozgniecie.
Zrobimy call to, kurde, Chrystus.
On się jeszcze nie wyzwolił. Nie tak prędko. Świątynia nadal musi mieć moc, aby go powstrzymać. Coś się stało z żyznymi polami.
Będzie Kamehameha?
Jeśli się do nich dostaniemy, możliwe, że uda nam się zapobiec ucieczce Arymana.
Z czym się coś stało?
To miejsce stworzono, by więzić Arymana. Te obszary zasilają świątynię energią, a świątynia karmi drzewo.
Aha.
Musimy go powstrzymać.
Mógłbym
Musimy się stąd wydostać.
Dobrze, uciekaj, ale i tak daleko nie uciekniesz.
nagrywać dubbing.
A właśnie wracałem do domu. Miałem więcej złota niż można... Miałbym wino, kobiety. Miałbym takie grube dywany. A utknąłem tu ze wściekłym bóstwem i szaloną kobietą.
No widzisz, co zrobisz, nic zrobisz.
No dobrze.
Może poruchasz, może nie poruchasz.
Od czego zaczynamy? I co tam mamy do zrobienia?
Zawsze jakieś opcje są.
Do tych żyznych pól się nie dostaniemy.
Mhm.
Potrzebowalibyśmy... Zresztą to na razie niemożliwe. Musimy dotrzeć do tych czterech, a potem się zobaczy.
Uuu, nie bogato.
Durne te oślice. Takie grube dywany. Takie grube.
A może nawet z powodu nie uciekła? Tak, bo czyli tutaj ten lew na label. Witamy w samouczku, siema. O, te krainy są zablokowane, musimy aktywować moc. Dobra. E, płyty mocy świątyni można włączyć świątyni, o ile Elika ma dość ziaren światła. Mamy zero, spocznij. Musisz wybrać cel podróży. O, no D B. A ja wybiorę tutaj. Teraz wyjdziemy stąd. E.
Przydałaby mi się wskazówka co do kierunku.
Ale to co, mam tak bez mocy żadnej czy czegoś? Nie, no was pogięło. A może? Chwilę. My musimy stąd, jakiś tędy, przodem, lewo, prawo, to będzie pierdol. Hmm. Nie, dobra, to jest koniec tego odcinka, więc jeżeli wam się podobało, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, bo tego nie można zapomnieć. O, i tak na tyle fajne. Więc jeżeli wam się podobało, no to nie zapomnijcie o lajku, komentarzu i subskrypcji. Hejo!